Konstytucja trzeciego maja. Druga na świecie, pierwsza w Europie. Rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. W setną rocznicę tego wyjątkowego wydarzenia Jan Matejko maluje obraz. Obraz ukazujący przebudzenie polskiej szlachty, uchwalającej ten wyjątkowy dokument. Matejko uwielbiał utrwalać chwalebne chwile z dziejów Polski. Tysiące ludzi wzruszało się do łez, patrząc na bitwę pod Grunwaldem albo na Kościuszkę pod Racławicami. Wbijał w dumę hołd pruski. Nostalgią napełniał chrzest Polski. Jako dar narodu polskiego obraz Jana Matejki przedstawiający Sobieskiego pod Wiedniem przekazany został papieżowi Leonowi trzynastemu i do dzisiaj zdobi watykańskie muzea. Jan Matejko, ów syn Czecha i pół Niemki, ów arcypolak, chętnie ofiarowywał obrazy narodowi polskiemu, by Polacy pamiętali i nie tracili wiary w odzyskanie przez Polskę niepodległości. Konstytucję trzeciego maja uchwalono w sali sejmowej Zamku Królewskiego w Warszawie, a zaprzysiężono w kolegiacie Świętego Jana, która w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku stała się katedrą, a w roku tysiąc osiemset siedemnastym archikatedrą. Obecnie to bazylika archikatedralna pod wezwaniem męczeństwa świętego Jana Chrzciciela.
Na miejsce wydarzenia artysta wybrał przestrzeń między zamkiem a kolegiatą, co zgodne jest z przebiegiem zdarzeń, bo z inicjatywy króla Stanisława Augusta po uchwaleniu konstytucji w zamku orszak polityków udał się do kolegiaty, by tam rządową ustawę zaprzysiąc. Matejko nie byłby jednak sobą, gdyby nie opowiedział całej tej historii, dając upust własnej wizji. I jak to on opowiada to, co zdarzyło się przed przedstawianą sceną i po niej. Znakomitą egzemplifikacją takiej narracji jest słynny obraz Rejtan, Upadek Polski, gdzie podczas Sejmu Rozbiorowego widzimy Franciszka Salezego Potockiego, który wtedy już nie żył, czy Franciszka Ksawerego Branickiego, przebywającego wówczas w Paryżu. Wprawdzie na obrazie Konstytucja trzeciego maja udało się zidentyfikować około czterdziestu postaci, co do wielu nie ma pewności, kim w istocie są. Spójrzmy na centralne miejsce płótna. Oto referendarz wielki koronny Stanisław Małachowski, jeden z głównych architektów dokumentu, niesiony przez chorążego poznańskiego, pierwszego prezydenta Warszawy Ignacego Wyssogotę Zakrzewskiego i posła Aleksandra Linowskiego. Obok Małachowskiego Kazimierz Nestor Sapieha, to także współtwórca Konstytucji trzeciego maja. Jest również, a jakże, Hugo Kołłątaj, ale i zdrajca Franciszek Ksawery Branicki, czy późniejszy insurgent, bohater powstania kościuszkowskiego, szewc Jan Kiliński. Oczywiście nie mogło zabraknąć króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, namalowanego tak, jakby wpadał wprost w objęcia kobiety. To Róża z Martynowskich, żona prezydenta Warszawy, czasami identyfikowana jako słynna z urody księżna kurlandzka Anna Charlotta von Medem. Takie ujęcie króla oddaje stosunek artysty do niego. Monarchę we wejściu do świątyni wita prezydent Warszawy Jan Dekert, tyle że gdy uchwalano konstytucję, już nie żył. Także w centralnej części obrazu utrwalony został wraz z synem Jan Suchorzewski, zawzięty przeciwnik konstytucji i późniejszy targowiczanin, który zagroził królowi, że wraz z jej uchwaleniem zabije syna. Jednak scena ta nie miała miejsca pod kolegiatą, ale na zamku. Rozsypane wokół niego karty to aluzja do sposobu, w jaki przekupywali go Rosjanie, pozwalając mu w nie wygrywać.
Na koniu książę Józef Poniatowski, który dowodził tego dnia wojskiem ochraniającym zamek, ale jego obecność zapowiada przyszłe wydarzenia epoki napoleońskiej oraz bohaterską śmierć księcia. Książę będzie dowódcą w wojnie polsko-rosyjskiej następnego roku w obronie konstytucji, a zginie w szeregach armii Napoleona. Pod wyciągniętą ręką Stanisława Małachowskiego Tadeusz Kościuszko z zabandażowaną głową. To kolejna zapowiedź przyszłych zdarzeń, a konkretnie powstania kościuszkowskiego i bitwy pod Maciejowicami, w której naczelnik zostanie ranny. Obraz jako dar malarza dla narodu, narodu polskiego, został przewieziony do gmachu Sejmu Galicyjskiego we Lwowie. Gdy Polska odzyskała niepodległość, wrócił do Krakowa, a stąd trafił do budynku Sejmu Rzeczpospolitej w Warszawie. Podczas wojny dzieło ukryto, a po jej zakończeniu włączono do zbiorów Muzeum Narodowego w Warszawie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku obraz przekazano Zamkowi Królewskiemu. I tak wracamy do tamtych wydarzeń. Wdzięczni tym, którzy przenieśli je w nasze czasy dzięki własnej wrażliwości, dzięki własnej pamięci, dzięki trosce o przyszłość. Tak, trosce o przyszłość.